Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Dzisiaj mam dla Was Samsung Galaxy S4 Active, którego przetestujemy sobie na dwa sposoby. No najpierw sprawdźmy, czy po prostu jest odporny w ogóle na tą wodę. W pierwszym jakby takim teście zrobimy sobie po prostu pod kranem, jak zachowuje się nasz telefon. W drugim teście zrobimy sobie po prostu, postawimy sobie go w jakimś pojemniku na wodę i zobaczymy, czy to wytrzyma. W każdym razie, no zapraszam. Na początku może włączmy sobie wodę. No i zobaczmy. Może włączmy sobie też w ustawieniach, żeby wyświetlacz był włączony dłużej. No i zobaczmy. Przyciski tutaj fizyczne działają. Oczywiście. Coś nam się tutaj włącza co jakiś czas, czyli telefon reaguje po prostu na dotyk związany z wodą, która się pojawia jakby na jego elementach. Myślę, że tutaj pod tym względem wszystko działa. Można spokojnie telefon zamoczyć i działa jak najbardziej dobrze. Zobaczmy, jak z dotykiem również działa. Możemy sobie przechodzić poszczególne menu. Oczywiście, jeżeli jest pod wodą, to już to trochę gorzej działa, tak jak to widzicie, ale jak troszkę przeschnie, to już możemy sobie przerzucać tutaj to menu. O. Widzicie, że jednak ta woda tutaj troszkę powoduje, że telefon laguje, ale po wytarciu na pewno wszystko jest ok. Więc to jest jakby pierwsza część testu. Druga część testu to jest zanurzenie telefonu w całości w takie oto naczyniu z wodą. Więc sprawdźmy, jak to będzie wyglądać. Oczywiście dotyk nie działa, no ale telefon się zamoczył. Możemy zgłośnić, ściszyć, wygasić ekran. Więc pod tym względem myślę, że wszystko działa. Oczywiście musimy telefon wyjąć, żeby po prostu odblokować go tutaj. Oczywiście on ma teraz mokry ekran, więc ciężko będzie to odblokować. W każdym razie, no tak jak widzicie, telefon działa.
Wykrywa trochę nasz palec. O, udało się odblokować, więc telefon jest cały, wszystko działa jak najbardziej. Tak jak widzicie, krople wody, które są na telefonie, jednak powodują, że przełącza on sobie jakieś tryby, wykrywa po prostu jakby w niektórych miejscach ekranu krople, które symulują jakby dotykanie ekranu, więc no tak to wygląda. Ale spokojnie możemy sobie zanurzyć telefon. I tak jak widzicie, jak najbardziej działa, wszystko jest ok. Możemy sobie go wyjąć z powrotem. Najciekawszym rozwiązaniem oczywiście w tym całym teście jest oczywiście to, że część na dole jest oczywiście zamaskowana pod względem takim, że na miejscu, gdzie mamy port ładowania, jest zaślepka, ale jeśli chodzi o górę, to nie mamy żadnej zaślepki, więc złącze od jakby słuchawek jest tutaj, że tak powiem, otwarte i ciekawe, że po prostu nic się z tym nie dzieje. No a na dole, tak jak mówiłem, mamy zaślepkę specjalną, więc wszystko jest ok. I tylna część obudowy również. Myślę, że wszystko jest jak najbardziej w porządku, więc dziękuję Wam tym razem, zapraszam do subskrypcji, no i trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.